A dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, panaceum na zakłócenia i problemy z Simplexem. Dwa resety. Jeden reset miękki, drugi reset twardy. Pokażę Wam, jak przeprowadzić oba resety. Jeśli macie jakieś zakłócenia, urządzenie jest niestabilne, macie problemy z kalibracją, coś nie działa, nie wiem, coś się wydarzyło takiego, że na przykład nie macie dźwięku i próbujecie wrócić do poprzednich ustawień, macie dwie możliwości. Jeden to jest pierwszy reset. Wykonujemy go przez przytrzymanie włącznika do momentu, aż się pojawią napisy. Puszczamy. To jest pierwszy reset, który przywraca wszystkie ustawienia fabryczne. Macie wersję dwa siedemdziesiąt siedem i to jest pierwszy reset. Ale teraz pokażę Wam drugi reset, jaki można zastosować. Ten sygnał pikający akurat był potwierdzeniem, dlatego że oprogramowanie było zupdate'owane, czyli jeszcze raz naciskamy, trzymamy włącznik do momentu, aż się pojawią napisy, puszczamy. Następuje jeszcze podwójny restart, pojawia się ponownie menu, czyli macie restart po prostu całego systemu. To ustawia wszystkie funkcje fabryczne, tak jak powiedziałem. Teraz to był miękki reset, a teraz taki reset, jakby się coś zawiesiło i chcielibyśmy naprawdę dość porządnie zrestartować urządzenie, e, tak jak to robi producent. No i jak wykonać ten hard reset? Włączamy i w momencie, kiedy uruchamiamy urządzenie, e, i pojawią się napisy, wciskamy i trzymamy przycisk pinpointa zatwierdzenia i wyboru i przycisk ustawień. Ok, zaczynamy hard reset, włączamy, pojawia się napis simplex, trzymamy wciśnięte oba przyciski do momentu, aż te sygnały nie zostaną wygenerowane. Proszę bardzo, i to był ten hard reset. Możemy go wyłączyć w tej chwili, żeby on nie zakłócał. Czyli mamy dwie wersje. Albo trzymamy włącznik do pojawienia się napisu, on się jeszcze raz zrestartuje, ale nie piknie. Albo w momencie, kiedy pojawia się napis, wciskamy i trzymamy do momentu uzyskania tych trzech krótkich sygnałów. Podobnie dzieje się po update'cie. Nie wiem, czy zauważyliście. Jeśli update'ujecie urządzenie, te trzy krótkie sygnały się pojawiają. To wszystko w tym odcinku. Jeśli ten odcinek był dla Was pomocny, jeśli rozwiązał Wasze problemy, piszcie pod tym filmem. Jeśli macie jakieś uwagi, to tak samo. Proponuję łapkę w górę, jeśli Wam się ten film po prostu podobał. I do usłyszenia w następnym odcinku.